Cześć, witajcie. Dzisiaj Was witam po raz kolejny z najstarszej nekropolii tutaj w Bochni, z zabytkowego cmentarza przy ulicy Orackiej, gdzie chciałem Wam pokazać najciekawsze miejsca, które warto zobaczyć podczas odwiedzenia tego miejsca, zabytkowego cmentarza, być może przy okazji odwiedzin swoich bliskich w czasie święta zmarłych. Tym razem udamy się do pomnika nagrobka ofiar pożarów kopalni soli tutaj w Bochni, który miał miejsce trzydziestego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. Bardzo szybko pożar się rozprzestrzeniał, zapaliła się drewniana obudowa, wskutek czego natychmiast od dymów zginęło ośmiu górników. trzeciego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku dyrektor salinarny Andrzej Furdzik i radca górniczy Edward Windakiewicz mimo ostrzeżeń górników zdecydowali się zjechać do kopalni, aby ocenić wielkość strat. Niestety zginęli wraz z dwójką doświadczonych górników, którzy im towarzyszyli jeszcze w windzie szybowej, czym podwyższyli liczbę ofiar aż do dwunastu. Ofiary pochowano tutaj na cmentarzu komunalnym przy ulicy Orackiej, gdzie wzniesiono właśnie ten piękny pomnik. Rzeźba wykonana przez Wojciecha Samka, granitowy krzyż, przepięknie monumentalny, wysoki, jeden z wyższych tutaj na cmentarzu. Dla potwierdzenia, zobaczcie, pracownia Samka w Bochni i epitafium, które też te wydarzenia yy, upamiętnia. Postać Edwarda Windakiewicza, zasłużonego dla rozwoju polskiego górnictwa, bocheńskiego górnictwa, została upamiętniona nazwą jednej z ulic w Bochni oraz całego osiedla mieszkaniowego, które się tutaj też w Bochni znajduje. A wy wiedzieliście o tych strasznych wydarzeniach? Odwiedziliście już to miejsce? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie serduszko i obserwujcie po więcej.